Witam wszystkich, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie pogadamy sobie trochę na temat młodego bojownika. Jak widzicie, dzisiaj mamy możliwość go zobaczyć. Bo słuchajcie, jak wiecie z ostatniego filmu, wydaję młodego bojka znajomemu. Także bojownik dzisiaj jest właściwie ostatnie kilka godzin u mnie. No i tak, słuchajcie, normalnie bym go nie wydawał, ale może go tutaj, pozwólcie, że go tutaj do kadru, o właśnie. Normalnie bym go nie wydawał, bo słuchajcie, jak obiecałem znajomemu bojownika, czy dwa, czy kilka sztuk, to miałem ich 6 albo 7 u siebie, więc myślę spoko, dam znajomemu powiedzmy tam dwa i reszta mi zostanie, czy dam jednego, czy dwa, czy tam więcej, no i tak jak już mówiłem, reszta mi zostanie i jeszcze komuś tam, jeszcze innemu mogę dać. No ale słuchajcie, wiecie, obiecałem, a bojowniczki się mi nawzajem wypoturbowywały, nawet młode, bo jak kto oglądał mój poprzedni film, to wie, jak mówiłem, że młode są agresywne nawet wobec siebie i starsze osobniki potrafią zgładzić, że tak powiem, mniejsze, słabsze. Więc bojowniczki mają taki właśnie bojowniczy, wojowniczy charakter. No i została mi jedna sztuka, ale ona jest, zobaczcie, jaka piękna, najmocniejsza, najsilniejsza ryba z całego, z tych ikry, którą miałem w tym akwarium od dorosłych bojków. No i rybka sobie tutaj siedzi, nie? Pływa sobie tutaj, no i czeka, aż właśnie znajomy po nią tutaj wpadnie i zabierze ją do swojego akwarium, słuchajcie. Nie boję się o tego bojka, że go wydaję, bo znajomy ma do mnie numer, ja mam też numer do znajomego, także zawsze możemy się skontaktować. Ja bym miał jakieś pytania odnośnie hodowli bojownika, jaka tam temperatura, czy jak często karmić, czy czym karmić, czy cokolwiek. Może do mnie zadzwonić, bądź SMS-a mi napisać, żaden to nie jest problem. Prawie zawsze odzwaniam, czy tam odpowiadam, także bojownik już wielokrotnie, jak wiecie, z tym znajomym robiłem interesy, czy to w sprawie gupików, czy teraz właśnie w sprawie bojownika. Także no jestem po prostu przekonany i 100% mam pewność, że bojownik leci w dobre ręce i szczerze mówiąc szczęśliwy jestem również, że leci on do właśnie prywatnego akwarysty niż do sklepu zoologicznego, bo po prostu wiem, że ten akwarysta jest dobry człowiek i dobrze się nim na pewno zajmie, także wszystko jest w porządku, jak chodzi o tego bojownika. I napiszcie mi jeszcze, jeśli możecie, co to jest za roślinka, bo jest bardzo taka ładna, ale generalnie jej nazwy nie znają. Także możecie mi napisać, jaka jest nazwa tej roślinki. No a bojowniczek, no to proszę bardzo, no tutaj sobie siedzi, o... Nie jest może tak cudnie widać, bo jest worek, a worek jest taki pozmarszczany, no ale widać, że się coś rusza, że się błękitni.
No i tak jak mówiłem, mam taką jak neonek błękitną wstęgę na plecach, cały jest biały, flaczki, można powiedzieć, ma takie pomarańczowawe, czerwonawe i płetwy ma czerwone, także jest taki w większości biało-czerwony. Trochę jak flaga Polski wygląda, z białym tułowiem i czerwonymi płetwami. Bardzo przepiękny bojownik, ale ja jestem człowiek słowny i nawet choć miał właśnie jednego, ale jak powiedziałem, że po prostu załatwię tego bojownika ze swojej hodowli, to po prostu go po prostu, no wiecie, jestem słowny i po prostu go dam, czy sprzedam, czy się wymienimy, nawet jeszcze nie wiem dokładnie, jak to wyjdzie, ale po prostu bojownik leci do znajomego, obiecałem, jestem słowny, więc daję. No i co, słuchajcie, no, standardowy woreczek, taki jak w sklepie zoologicznym, możemy nawet podnieść. O, tu sobie siedzi bojownik, a ta roślinka tak wygląda, no. Nie wiem, co to jest, ale jest ładna. No, także w sumie o młodym bojku to tyle, no. Nie on sobie tutaj siedzi i czeka właśnie na znajomego, aż przyjedzie i go weźmie do urządzonego specjalnie dla niego osobnego niż to, w którym ma gupiki i akwarium. A teraz jeszcze idźmy do mojej samicy bojownika. A tutaj, jak widać, przyozdobiłem jeszcze trochę apartament bojowniczka, mojej samicy błękitnej, która u mnie zostaje. Tak to wygląda. Możecie napisać, czy wam się to podoba, taki wystrój jej akwarelka, czy nie. No i jeszcze wam samą bojownika samiczkę pokażę, która ze mną zostaje. Tu jest ta piękność. Akwarium jej to odstaje się od poniedziałku. Dzisiaj mamy piątek, więc za chwilkę ją tutaj przepuszczę i już się rozgości w nowym apartamencie po przeprowadzce. Wszystko w nią w porządku, wytrzymała, także proszę bardzo, żeby labiryntu nie przeziębiła, jest zatkana. No i super, wytrzymała, także dzisiaj włazi do swojego z powrotem domku po przeprowadzce. Także do usłyszenia w kolejnym filmie, dziękuję i cześć.